Każdy się bał zbójników i dlatego też wpadli na ciekawy pomysł, zaczęli wykonywać długie instrumenty do nadawania umówionych sygnałów w razie potrzeby do wzywania pomocy. I oto za chwilę zademonstruję na rogu pasterskim granie. Nie bój ze się, nie bój, dy jo jeszcze nie zbój. Ej, nie zbój, nie zbójnicek, ino pacholicek. Ej! Paśli my łowiecki, mogli my ich nie paść. Ej, mogłaś swoich nóżek między moje nie kłaść. Ej! No, dawniej w tych okolicach głównym zajęciem było pasterstwo, wypasanie owiec, bydła, kóz. No, jako tu w Żywcu. Wypasało się i na Grojcu tyż. Posłuchajmy, jako to śpiewka jest o Grojcu Żywieckim.
Na żywieckim Grojcu Janek ôwce pasie, rŏz se i zaśpiywa, drugi rŏz zapłace. Wiele szczytów górskich nosi obce nazwy, wałaskie. I jest kilka szczytów o nazwie Kicora. Posłuchajmy melodii. Kicora, Kicora, pomykoj wieczora, żeby pastereczki pozganiały z pola. Ej, po ścienōm siecicie, ej, po zielonym zycie, jak sie napasiecie, ej, ku sobie pōjdziecie.
Kiej jŏ se zaśpiywōm, kiej jŏ se zanucę, to jŏ te gronicki ôzweselić musę. I dŏwnij pastyrz, kiej wypasoł ôwce, mioł wiele instrumentōw, a śpiywoł do groni, do gronickōw, ô tym wszyjskim, co sie tu działo. Wy moje gōrecki, hej, wy moje kochane, zawsze wŏs ôglōndōm, hej, ino rano wstanę. Słōneczko już zaszło, hej, za lasek sosnowy, pastyrzy nie widać, hej, potracili krowy. No ale nie zawdy było tak wesoło i spokojnie, no bo dawniej, moi mili, grasowali zbójcy. A tu przede mną stoi piyknŏ góra Pilsko. No i zbójcy tam chętnie grasowali po ôkolicach, tam sie chowali. I oto kolejny instrument. Po góralsku, po naszymu ma nazwę multanki, bo pierwsi pastyrze, górale przywędrowali ze wschodnich Karpat, tam je kraina geograficzna Multany. Stąd instrument ma nazwę multanki, a że jest tu kilkanaście piszczałek, czyli fletów, dzisiaj instrument ma nazwę fletnia. Posłuchajmy melodii, jako dawniej to pastyrze śpiewali do tej góry Pilsko.
Pilsko nase, Pilsko, wysoki gronicek, skoro sie zamrocy dana, już leje descycek. No i tak po całych Beskidach grasowali zbōjcy, bydzie śpiywka i ô Pilsku. Zbójnicy, zbójnicy, kaście złoto skryli? W tej największej turni dana hojnōm se kryli. A moi mili, ze zbójnikami żartów nie było. Posługiwali się niebezpiecznym narzędziem ciupaga, bo można cosik ciupnąć albo kogosik ciupnąć. I zbójcy okradali kupców jadących na jarmark, podpalali zabudowania. No, pastyrzom tyż podkradali ôwce, no bo kie sie chce jeść, to każdy sposób dobry. Posługiwali się niebezpiecznym narzędziem ciupaga. Posłuchajmy, razu pewnego zbójcy ku karcmie przybyli, popili trunków, udali się hań w góry. Idąc, uwidzieli pastyrzy pasących owce. I co się okazało? Owce złapali, zarżnęli, upiekli i zjedli. Jeszcze przy ognisku poparzyli starego bacę, bo on im nie pozwalał wziąć owiec na zarżnięcie, to oni się zemścili, poparzyli go przy ognisku. Kie przidemy do szałasa, piyrsa ôwca bydzie naso, rychtuj kocioł, baco, nawarzymy miynsa.
A wszystko, co nie pojemy, ze sobą to zabieremy. Na ôstatek jeszcze bace zabijemy. Na ôstatek jeszcze bace zabijemy. Piyknie witōm ze staryj chałupy, moi mili. Dŏwnij na zabawie abo na gōralskim weselu grały dudy i złupcoki. Inaczyj gynśliki. Ino dwōch muzykantōw grało. Ej, chałupecka niska, tata mamę ściska, ej, my tyż bydziemy, jak sie pobieremy. Ej, cyjo ta dziewczyna, cyjo ta cyjata, ej, co wczoraj skōńczyła 63 lata. Ej, 63 lata i 7 miesięcy, ej, wiyncyj tam niy pōjdę, niy pōjdę tam wiyncyj. A kiedyś grałem na weselu, na środek sali wyszoł jedyn gość, skierowoł sie w strōnã dziewcząt i kobiet i tak im zaśpiywoł: Ej, tu u nos w Beskidach je świeże powietrze, ej, ściągajcie babki majtki, niech się dupka wietrzy. Naturalnie nikt sie niy ôbraża za takie śpiewy, bo za chwilã wyszła jedna baba, mam na myśli kobiyta, i tak i ôdśpiywała gościowi: Ej, niy śpiywoj, niy śpiywoj, ty czŏrny kudłocu, ej, bo jŏ cie przebiję widłami na srocu. Ej, wędruje powoli słonecko na niebie, a miłość tak jak sracka przychodzi znienacka. Ej, żebyście wiedzieli, jak sie krowa cieli, ej, to byście ze strachu siedzieli na dachu.
Ale ôto do muzykanta podszedł jeden nieproszony gość i uszkodził złupcoki. Co robić? A właśnie w górach na wszystko jest sposób, bo oto znalazł się jakiś gość, który nawet na zielonym listku potrafił zagrać tak jako na gęślejkach. No to bydzie po naszymu do Hajduka. No a kie przychodziły święta Bożego Narodzenia, to wiadomo, na fujarkach grywano różne kolędy. Oto kolęda, kie sie w chałupie śpiewało dnia jednego o północy. Dnia jednego o północy, gdym zasnął w ciężkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. No i kie sie dziecina narodziła w Betlejem, no to pastyrze szli z instrumentami, coby nowonarodzonemu zagrać. A na czym się grało? Posłuchajmy. Przybieżeli do szopy, uściskaliśmy mu stopy. Jan dobył fujarki, a Kuba rogu. Graliśmy ochotnie na chwałę Bogu. Wojtek Chudy zagroł w dudy, a my w taniec koło budy. A ty też, Michale, zagroj na flecie, a za to kolędę dobrą weźmiecie.
No i znowu sie spotykamy, dudy. Stara chałupa, moi mili, dŏwnij na zabawie, na weselu grały dudy i złupcoki. A żeby muzykanta zachyncić, żeby zagroł na dudach, śpiywano tak. Oho, ho, piyknie gro, oho, ho, piyknie gro. Siedzi duda na kamiyniu, trzimo dudy na ramiyniu, ho, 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 piyknie gro. Instrument ma drugõ nazwę koza, bo je skōra z kozy. I żeby muzykanta zachyncić, żeby zagroł na kozie, śpiywano tak. Ej, zagroj za nam, zagroj, ej, na tej siwej kozie, ej, co sie utopiła, kiedy wodziczka piła. Ôstańcie z Bogiem, miejcie sie radzi i zaś do miłego ôbaczynia. Pōnad wierchy i strōmy wieje wioter halny, a na hali, a na hań śpiywo se i pasie. Ôndrasku, Ôndrasku, kaj sie ty podziwosz? Przyjdźże tu wnet, pōmōż nam, niy doj gnębić panōm.